Cześć, wspólnie z Mateuszem witamy Was w kolejnym materiale, w którym omówimy dla Was technikę treningową i prawidłowe wykonanie ćwiczeń. Dziś ponownie temat klatki piersiowej, temat, którego jeszcze nie omawialiśmy, czyli skos dolny. Ćwiczenie, które dość rzadko jest wykonywane, jeśli chodzi o osoby trenujące siłowo, sylwetkowo, aczkolwiek ćwiczenie, w którym warto byłoby zwrócić uwagę na kilka elementów. Kilka elementów, które co ciekawe mogą powodować, że to ćwiczenie będzie bardzo dobre dla nas, albo mogą powodować w drugą stronę, że to ćwiczenie będzie tak naprawdę bezsensowne w wykonaniu dla nas. Pokażmy, o co chodzi, jak wygląda to od strony całej anatomii i biomechaniki ruchu. Zapraszam. Jeśli chodzi o pracę na skosie dolnym, musimy tutaj zauważyć, że poprzez zmianę ułożenia ciała, czyli głową do dołu, musimy nieco zmienić ustawienie też pracy naszych ramion, ustawienie naszej łopatki, pułapu ściągnięcia tej łopatki i to tak naprawdę będzie warunkowało nam, jak będą zaangażowane w tym ruchu poszczególne partie, grupy, mięśnie składowe do swojej pracy. Po bardzo krótce tutaj rozrysujemy sobie szybką anatomię tego ruchu, ponieważ robiliśmy to już w wcześniejszych materiałach, więc nie będę jeszcze raz się powtarzał. Jeśli chodzi o najbardziej optymalną pracę naszej klatki piersiowej, to przyjmuje się, że kąt ramienia względem tułowia powinien być w granicach 75 do minimalnie 45 stopni, czyli w tym zakresie pracy, jeśli chodzi o ruch przywiedzenia ramienia do tułowia, nasza klatka wykonuje największą ilość pracy względem mięśni trójgłowych ramienia, względem mięśni naramiennych. I to jest właśnie taka optymalna pozycja, którą pracowalibyśmy chociażby na ławie poziomej, wykonując to ćwiczenie. I teraz jak wygląda to na skosie dolnym? Przede wszystkim na skosie dolnym zdecydowanie inaczej będziemy już ustawiać swoje ramię względem tułowia i automatycznie nieco inaczej ściągać łopatkę, więc tutaj w tym ruchu możemy spodziewać się, że praca będzie wyglądała w zależności od takich osobniczych możliwości i balansu strukturalnego, jaki mamy, nieco inaczej, jeśli chodzi o przełożenie tej pracy mięśniowej. Pokażmy, jak wygląda cała praca wyciskania na skosie, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy. Jak wygląda cała technika wyciskania na skosie? Przede wszystkim zwróćmy uwagę, że z racji innego ułożenia ciała troszeczkę inaczej musimy zachować się ramionami względem tułowia i zacząć oczywiście od innego ustawienia łopatki. Przede wszystkim mocniej ściągamy łopatkę do dołu, czyli automatycznie ta stabilizacja mocniej opiera się na mięśniu najszerszym grzbietu. Chwyt będzie musiał być nieco węższy i wynika to z tego, że w ostatniej fazie ruchu, jeśli złapalibyśmy klasyczny, szeroki, w miarę szeroki chwyt, tak, czyli te powiedzmy tam około 125-150 szerokości obręczy, 150 w takich już bardzo skrajnych przypadkach, będą nam ramiona uciekały za linię tułowia, czyli będzie to wyniesienie obręczy w górę, co byłoby bardzo niekorzystne, bo stracilibyśmy stabilizację. Więc węższy chwyt, wynosimy sztangę, Mocno ściągamy łopatkę do dołu i podczas ruchu kleimy mocniej ramiona na siebie i wypychamy ruch nad obręcz barkową. I teraz co się dzieje? Zauważcie, przede wszystkim stabilizacja mocniej opiera się na mięśniu najszerszym grzbietu, aniżeli mięśniu najszerszym i czworobocznym, a podczas ruchu z racji tego zwężenia zauważcie, że pozycja ramion względem tułowia w dolnej pozycji wynosi około 45 stopni. Czyli mamy tutaj tą taką graniczną wartość, która daje nam możliwość zapracowania klatką piersiową. I teraz w tym momencie, dobra, odłóż sztangę, jakie zyskujemy plusy podczas tego ruchu? Dobra, podnieś się może i wytłumaczymy to już stojąc, będzie nieco lepiej nam to pokazać. Zauważcie, że w momencie, kiedy mieliśmy klasyczny ruch wyciskania, było lekkie zaangażowanie mięśni naramiennych, mocne klatki, no i oczywiście zaangażowanie trójgłowego ramienia. Co się dzieje, jeśli ściągamy łopatkę i kleimy mocniej ramiona do tułowia? Zauważcie, że automatycznie ramię jest cofnięte mocniej do tyłu. Co daje nam ten ruch? Przede wszystkim zwiększa się zaangażowanie w pierwszej fazie ruchu mięśni naramiennych do pracy. Czyli w tym momencie u osób, które mają bardzo słabą klatkę piersiową, może być to związane z tym, że pierwsza faza ruchu trwa zdecydowanie dłużej i automatycznie w momencie, kiedy normalnie przyjęłaby klatka piersiowa dużą część pracy, może włączyć się mięsień trójgłowy ramienia. Czyli co za tym idzie? Zauważmy, że w wyciskaniu na skosie dolnym możemy spotkać się z sytuacją, że osoby, które mają bardzo mocną przewagę trójgłowego ramienia i mięśni naramiennych ponad siłą klatki piersiowej, mogą one bardzo łatwo zdominować w tym ruchu pracę klatki piersiowej. I wbrew pozorom, to, co przyjęłoby się uważać, byłoby w dużym stopniu angażujące to już środkowo-dolną część klatki piersiowej w ruchu, czyli ćwiczenie na skosie dolnym, może tej klatki praktycznie w ogóle nie angażować. Są to bardzo często spotykane przypadki, dlatego też wyciskanie na skosie nie jest polecane dla każdego. Z drugiej natomiast strony wyciskanie te może nieść właśnie plusy pod kątem klatki piersiowej i to zauważa się szczególnie u osób, które mają bardzo słabą stabilizację grzbietu. Zauważcie, że jak kładliśmy się na ławkę, ściągnięcie łopatek związane było z mocną pracą najszerszego, czyli mocne wymostkowanie tego ruchu i dalej dzięki temu obręcz barkowa była bardzo stabilna. Zauważcie, że w tym momencie stabilizacja obręczy barkowej przy nieco węższym ruchu jest zdecydowanie mocniejsza. Czyli jeśli znowu mamy sytuację, że ktoś w ruchu wyciskania na ławce poziomej na przykład ucieka ramieniem mocno w górę, bo nie trzyma stabilizacji centralnej, nie trzyma ściągniętej łopatki, to w tym momencie automatycznie przy zbyt dużym kącie mięśnie naramienne przyjmują dużą część pracy. Klatka piersiowa jest oczywiście marginalizowana w tym ruchu. Co się dzieje, jeśli pracujemy na skosie dolnym? Wchodzimy w głębszy most, łukowe wygięcie tułowia i w tym momencie, utrzymując stabilniej obręcz barkową, jesteśmy w stanie zdecydowanie mocniej zapracować klatką. Czyli zauważcie, że tak naprawdę na tym ćwiczeniu Możemy mieć albo marginalizację pracy klatki piersiowej, albo maksymalizację pracy klatki piersiowej. I w tym momencie odpowiednim słowem byłoby, czy pracować na tym ruchu? Zależy. Oczywiście jak zawsze zależy, jest to kwestia osobnicza, tak? Jeśli chodzi przykładowo o Mateusza, no to raczej nie jest to dla Ciebie dobry wybór, bo mamy tu mocne mięśnie naramienne, które mogą bardzo łatwo zdominować pracę klatki piersiowej. Przy czym stabilizacja jego, jeśli chodzi o ławę poziomą, jest bardzo mocna, więc automatycznie wyciskanie na skosie w jego przypadku jest bezsensowne. Jeśli chodzi o mój przypadek, ma to już pewne plusy, ponieważ często gdzieś tam ta praca na czworobocznym u mnie jest dość słaba, więc mogę tracić stabilizację. Więc na przykład ja wyniosę nieco więcej plusów pracy na ławce ze skosem ujemnym. Więc zobaczcie, że tutaj patrząc anatomicznie na ten ruch, możemy zobaczyć, czy w naszym wypadku taki ruch jest sensowny, czy jest bezsensowny. I jak zauważyliście, wszystko znowu zależy od analizy problemu. Więc zawsze dobierając ćwiczenia musimy zdać sobie sprawę z tego, jakie są nasze potrzeby i jakie ewentualnie mamy problemy albo dysproporcje w sylwetce, przewagę siły jednych mięśni nad drugimi i tutaj mieliśmy to bardzo dobrze widoczne. Więc znowu, nie ma ćwiczeń, które są dobre dla każdego, są ćwiczenia, które dla jednych mogą być wspaniałe, dla innych mogą być tragiczne, jeśli chodzi o wpisanie do planu treningowego, dlatego zawsze w planowaniu treningowym warto to uwzględnić. Tyle o nas, jeśli chodzi o pracę na skosie ujemnym. Dzięki za pomoc, dzięki za uwagę. No i oczywiście zapraszamy do kolejnych materiałów, gdzie będę wyjaśniał kolejne problemy związane z nieprawidłową techniką i pokazywał, jak dobrze wykonywać ćwiczenia. Dzięki wielkie.